Muszę się gdzieś schować, bo zamarznę. I szybko znaleźć następne przejście. Może jak znajdę kolejną taką kryjówkę, jakoś dojdę do przejścia. Światło w takim miejscu. Ktoś musiał je zapalić. A jeśli mam szczęście, ten ktoś to pewien zgryźliwy wiedzący. Domy zasypane aż po dachy. Ciekawe, ile trwa ta śnieżyca.
Długo ci zeszło, jakieś problemy po drodze?
O, nie. Po prostu podziwiałem widoki. Co to za miejsce? Wydaje mi się, że już tu kiedyś byłem.
Bo to prawda. To tu walczyłeś z projekcją Eredina, a wcześniej Ciri stoczyła tu walkę o ciebie.
O czym ty mówisz?
Nigdy się nie zastanawiałeś, jak to się stało, że opuściłeś czerwonych jeźdźców?
Wiele razy, ale nic nie pamiętam.
To Ciri po ciebie przyszła. Wyczuła, że jesteś w niebezpieczeństwie. Wyrwała cię z łap gonu i przeniosła do lasu pod Kaer Morhen.
Eredin zaczął ją ścigać. Przeze mnie? Czemu nic nie powiedziała?
A co by to zmieniło?
Co to za świat? N L?
Nie, to Ted Day Red. Czas końca. Świat zniszczony przez białe zimno. Wszystkich nas to czeka, choć na różnych etapach istnienia.
Mówisz, jakby w ogóle cię to nie ruszało.
Eredin dał się przytłoczyć świadomości zagłady i teraz rządzi nim strach. Nie chce popełnić tego samego błędu.
Możesz jaśniej?
Nie tutaj i nie teraz.
Idziemy po Gelsa, ale właściwie ciągle nie wiem, czemu jest taki ważny.
Eredin jest inny niż król, którego zabił. Interesuje go władza dla samej władzy. Nie ma cierpliwości do rządzenia. Większość czasu spędza podróżując na czele czerwonych jeźdźców, więc potrzebuje w stolicy namiestnika. Gels jest świetnym administratorem i jeszcze lepszym intrygantem. To najniebezpieczniejszy elf N L.
Ma jakiś słaby punkt?
Tak, jest uczciwy.
Miałem nadzieję, że jednak się nie rozdzielimy.
Uprzedzałem cię, że to może się zdarzyć.
Którędy wypadła ci droga?
Przez świat, w którym umierało słońce, z trudem dotarłem do kolejnego przejścia.
Ty rozpaliłeś światło na szczycie?
Pomyślałem, że tak łatwiej ci będzie trafić. W końcu do tego służą latarnie, wskazują drogę.
To miejsce nie wygląda zbyt bezpiecznie. Ruszajmy.
Tędy.
Kiedy otworzy się następne przejście?
Za chwilę.